Jedziemy do Lidla pierwszego, bo niestety nie można kupić wszystkiego tego, z czego byśmy sobie chcieli i tego, co byśmy sobie życzyli. Czyli tak naprawdę, żeby kupić, to trzeba objeździć po kilku Lidlach. To wtedy nam się uda kupić coś na wyprzedaży, czy tam w promocji. Teraz jesteśmy jakby na Zakopiance, zjeżdżamy tutaj od Libertowa. No i tutaj mamy tego Lidla zaraz. W tym Lidlu na przykład jest, o której nie, nie słyszałem wcześniej, że będzie, piła szabla, piła nie szablasta, tylko piła taśmowa do metalu. Ta, ta z tym stołem dodatkowym kosztowała czterysta czterdzieści chyba cztery czy koło pięćset złotych, a teraz, a tu kosztuje y, około dwieście pięćdziesiąt złotych. W tym Lidlu, co teraz byłem tutaj na Zakopiańskiej, y, udało mi się kupić y, szlifierkę kątową Performance. Żad-, żadna promocja, bo ona jest w tej samej cenie, co była dostępna online, ale udało mi się kupić jedną rzecz. Jest to ten pistolet pneumatyczny do czyszczenia korundem, czy tam piaskiem, do piaskowania po prostu. I bardzo tania cena, dwadzieścia parę złotych. Plus dwie puszki korundu. No to jesteśmy teraz już na Wielickiej i tutaj mamy kolejnego Lidla. Także może tu się uda kupić jeszcze coś w promocji. Tutaj na Wielickiej, co tutaj było? No to piła szablasta Performance, ale czterysta czterdzieści cztery złote.
Tutaj jeszcze mieliśmy te takie migomaty spawalnicze, a, albo inaczej, urządzenia spawalnicze, które służy do spawania drutem samoosłonowym. Tam ten model wyższy, sto dwadzieścia amper. Też bardzo dobra cena, dwieście, dwieście parę złotych. No ale już mam ten dziewięćdziesiąt amper, to nie będę kupował drugiego, bo po co mi? Tak zobacz, także zobaczymy, co jest na, na tej ulicy Ćwiklińskiej teraz, tam na, w Krakowie, na Bieżanowie, zobaczymy. Zaraz wam pokażę, drodzy widzowie, co w tym Lidlu było tutaj na ulicy Ćwiklińskiej. Zacznę może od takiej młotowiertarki Parkside'a z systemem X dwadzieścia V Team. Jest to, jest to ta seria Performance. Normalnie w sklepie online i kosztuje czterysta czterdzieści cztery złote. Tu można było za niecałe dwieście pięćdziesiąt złotych zakupić ją już z całym systemem, z baterią, z ładowarką. Także to jest bardzo atrakcyjna cena, bym powiedział. W innych Lidlach, w których byłem, dwóch jeszcze, też już nie było tego sprzętu, także od razu zostały wykupione. Także rozpakujemy zaraz to pudło, tą walizkę. Zobaczymy, czy w tej cenie coś się w środku zmieniło, czy nie. Tutaj mam kolejne urządzenie. Też bardzo niska cena, około pięćdziesiąt złotych. Jest to szlifierka oscylacyjna. Też rozpakujemy, zobaczymy, co tam w środku jest. Kolejnym urządzeniem, które też zakupiłem w Lidlu, jest szlifierka kątowa z serii X dwadzieścia V Team, seria Performance. Tą szlifierkę będę testował. Jeszcze nie było jej na moim kanale. Będę ją porównywał ze szlifierką z serii zielonej. Również jest akumulator cztery amperogodziny. Także zapraszam już na kolejny film z testów tej oto szlifierki i porównanie z, ze szlifierką zieloną.
Też rozpakujemy, zobaczymy. Z tych trzech Lidli, co byłem, to tylko w jednym Lidlu była ta szlifierka. Nie wiem dlaczego raz tu dają, raz, yy, raz nie. Cena jest taka sama jak w sklepie online, także tutaj nie było żadnej promocji na nią. Kolejnym narzędziem, też w atrakcyjnej cenie, sto dziewiętnaście złotych bodajże, czy coś takiego. Mamy taką wiertarkę udarową tysiąc sto watów z regulacją obrotów silnika. Taka dosyć mocna wiertarka udarowa, no to warto to sprawdzić, co jest warta. Widzę, że tu jest futerko metalowe również. Też otworzymy, zobaczymy. Akurat ten model był dostępny w, w każdym z tych Lidli. Tu są jeszcze jakieś odciągi namalowane, także ciekawa sprawa. A jeszcze taką ciekawostką, poza tymi wszystkimi narzędziami, co udało mi się kupić, zresztą było tam mnóstwo różnych takich ciekawostek. Bardzo dobre wyprzedaże były moim zdaniem tym razem. Kto nie był, ten niech żałuje. Taka klawiatura gamingowa z podkładką oczywiście tutaj od razu. Ona normalnie jest dosyć droga, bo jej cena to jest sto dwadzieścia dziewięć złotych. Ale mi się udało kupić ją i było ich sporo. Mi się udało ją kupić za pięćdziesiąt dziewięć złotych. Także to cena jest naprawdę rewelacyjna. Warto czekać na takie wyprzedaże. No tylko trzeba po prostu później jeździć za tym. Czy coś się tutaj pozmieniało? Wątpię w to, ale zawsze można zobaczyć, bo to jest jakby z wyprzedaży, no to nie wiadomo, czy to... No, mam nadzieję, że to nie było używane ani nic z jakichś zwrotów. Jak widać, rączka cała, no bo to dosyć sobie waży z tą walizką. No i tak, instrukcja obsługi, ładowareczka, cztery i pół ampera maksymalnie, rączka, tu jest ok, mocna sprężyna do ogranicznika.
Ok, dobrze trzyma. No i ten przełącznik wiercenia, wiercenia z kłuciem. Tutaj sobie ustawiamy dłuto w naszej pozycji i sam młotek. Bateria cztery amperogodziny. Tutaj mam, mamy jeszcze regulację obrotów. Akumulator naładowany. Samo, sam młotek. Tutaj mamy wiercenie z udarem. No i samo wiercenie. Tu jest jeszcze dioda L E D. To było na jedynce. Damy na sześć. No, myślę, że jest ok. Sprawdzimy to jeszcze w terenie, tak jak tą pierwszą. Zobaczmy teraz dalej. Teraz wiertarka sieciowa udarowa model P S B M tysiąc sto A jeden. Tradycyjnie instrukcja. Również rączka, tylko tu już jest przestawiana, nie jest przekręcana. Można sobie dostosować. Lewe, prawe obroty, regulacja obrotów. Metalowe futerko od jeden i pół do trzynastu milimetrów. Wiertła. Oczywiście ogranicznik jeszcze jest do tego. I tutaj taki mamy dodatkowy element do wiercenia bezpyłowego. Przykładamy sobie do ściany, wiercimy, a tutaj odsysamy do przyłącza do odkurzacza. Też fajna sprawa.
Czyli skok. Tutaj będziemy mieć taki skok wiertła właśnie tu na tej sprężynie. Tyle możemy wywiercić tak głęboko. Też sprawdzimy, jak to działa. Także już zapraszam, porównam inne dwie wiertarki sieciowe z tych dyskontów budowlanych, spożywczych. Uruchommy, zobaczmy, jak ona działa. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? Tutaj mamy blokadę. Pierwszy, drugi bieg. A tutaj mamy wiercenie i udar. Zobaczymy na drugim biegu. Na drugim biegu, ale tutaj mamy obroty zmniejszone. Damy na maksa. Troszkę topornie to przełączanie, przełączanie idzie, ale może tu poruszamy. O tak, trzeba poruszać tym wrzecionem. I to mamy na pierwszym biegu teraz. Na maksa. Znaczy le-, prawe, to są prawe obroty. Nie. Tu, tutaj regulujemy prawe, lewe obroty. Tu mamy pierwszy, pierwszy bieg. Teraz mamy drugi bieg. Jak słyszymy, to jest wiertarka udarowa mechaniczna, nie ma tutaj pneumatyki.
Teraz mamy wyłączony udar. No także, tak jak widzimy, tak ona pracuje na biegu jałowym. Zobaczymy, jak się sprawdzi w pracy. To przełączanie tu się już blokuje w połowie, ale trzeba poruszać wrzecionem. No i odpuszcza od razu. O, takie są tutaj dwie zapadki. Kolejne urządzenie w tym unboxingu to będzie taka szlifierka oscylacyjna. Sprawdźmy zawartość tego pudełka. Zobaczmy, jak to wygląda. Co tutaj w ogóle jest. Pojemniczek do pyłu. Bardzo dużo opinii jest takich, że to koło wibracyjne, że ono po prostu w czasie pracy się bardzo szybko zatrzymuje. Pewnie jakiś element, który napędza to, może się bardzo szybko zużywa. Rozkręcimy, zobaczymy wnętrze tego urządzenia. Dodam, że ten filtr, filtr to jest prawie to samo, albo to samo nawet. Cena bardzo niska, około pięćdziesiąt złotych. Przejściówka do odkurzacza, instrukcja obsługi, dodatkowy papier, no i sama szlifierka, nic poza tym. W ogóle jak im się opłaca robić za pięćdziesiąt złotych takie urządzenie. Tutaj dosyć takie fajne, gumowane, dobrze się trzyma. Tylko mamy tutaj włączenie, zaciski do papieru. No gdy nie będziemy mieć na rzep, bo tutaj jest na rzep, ale jeżeli będziemy mieć zwykły papier, gdzie będziemy sobie docinać, no to będziemy korzystać z tych zacisków. Czyli fajna funkcja dodatkowa. Uruchommy, zobaczmy, jak silnik pracuje. No, pracuje normalnie. Jak długo? trzy lata gwarancji. To się nie mamy co martwić. Ale pewnie jak będziemy do czegoś potrzebować, do jakichś płaskich powierzchni czy owalnych, to też to jest dobre urządzenie. To urządzenie jest dość, dosyć drogie, jeżeli chodzi o markowe produkty.
Także rozkręcimy to i zobaczymy, co tam jest, co się dzieje. Tak więc zapraszam na kolejne filmy, na film z rozbiórki tego urządzenia. W kolejnych film, filmach przetestuję tą nową motowiertarkę na serii X dwadzieścia V Team i porównam tą drugą wiertarkę, porównam ją z inną wiertarką Parkside'a, też sieciową, mocniejszą, oraz z dostępną w Castoramie też tej klasy wiertarkę, taką właśnie firmy Magalister. Także porównamy, zobaczymy, która jest lepsza, jakie tam mamy dodatkowe funkcje, czy one się nam po prostu przydadzą w pra-, przy pracy. Także zapraszam na kolejne filmy. Trzymajcie się, cześć.